Głośniony, no i ale u mnie to nie wyszło. Ale mam nadzieję, że działa teraz dobrze.
Yo, back off me, bitch.
Kurde.
Oh, okay. Well, it's a good thing I didn't have none of that split.
A no nic, ale to tak czy tak będzie mniej więcej ten sam rozwój wydarzeń. No z tym, że po prostu jak go śledzimy normalnie, to znienacka i atakujemy, a tak to po prostu oni są już gotowi na nas, nie?
You think that will stop me?
W ten sposób tak to działa.
Stay off of me!
Nie połam se nóg. Widzicie, jak w GTA 4 biegają? Takie idioty. Widzicie jak podnoszą nogi? To normalnie jakby ich kangur uczył skakać i biegać. Kolana podnoszą do bioder. Przecież człowiek by się tak zmachał. Biegają jak takie robokopy.
Oh, tough luck, lady.
Czy jeszcze inne terminatory. Ręce na płasko i kolana do samych bioder tak sztywno biegają. Oj, człowieku. Aj. Dobra, tu on będzie. O, mam taką pukawę. Nie zawaham się jej użyć. Koniec, jeden. Tu jest dwóch następnych.
Run away.
Jeden został. Ten, który... No, właśnie.
Be afraid, friend!
A to ciekawe, bo tu jest butla z gazem. O, nawet dwie. No i ciekawe, że nie wybuchają. Tylko jak się w nie strzeli, to ewentualnie jakiś ogień wystrzeli, ale jeszcze się nie spotkałem z tym, żebym zginął w tym miejscu, bo mi butla wybuchła.
Tell Badman that I got rid of the competition.
Righteous. The corner belong to I again. And nobody gonna fuck with Ice Corner no more, no thing. One love, Niko.
No to teraz gnamy dalej. Popularnością jeszcze trochę większą cieszył się filmik z maluszkiem.
Można go sobie pobrać tam z GTA site'u, czy jeszcze z innych stron takich właśnie poświęconych GTA.
Alright, my man Niko. How's it going?
Okay. You and Badman got any more work you need help with?
It's a funny thing you should mention that to my brother. Badman is right impressed with what you're doing for I and I. He wants to know if you want to deliver some package around town to some various people and thing in the city.
Powiem wam, że GTA 4, nie wiem, czy to już mówiłem, czy nie, nie pamiętam, że
Plenty of corner that for you, you know.
That sounds good.
no ta gra po prostu no dobra jest, no nie jest zła, jest dobra, no, potrafi po prostu no wciągnąć, ale najgorszy jest tutaj system zapisów.
Wicked man, give I a call when you're ready for this first run. There'll be a lot of work, so call whenever, you know? One love, brethren.
No na razie nie ginę. Na razie po prostu chyba nie zginąłem ani razu, jak dobrze pamiętam, ale no jeszcze parę razy stuknę gdzieś, gdzie niegdzie. No i po prostu za którymś procentem gry w końcu, za którymś partem w końcu będę ginął. A takie złożone misje jak na przykład, no nie wiem, Śnieżyca czy coś, jak że mamy podbić kokę, no to trochę głupio będzie jeździć właśnie od stąd do na przykład szpitala i tak tyle razy, aż w końcu przejdę. No ostatnio za pierwszymi razami mi się to udaje. No. Teraz jedziemy, może odpocznijmy troszeczkę. Może Light nie, jeszcze nie. No, misję Light Jacoba będę wykonywał później lekka. Jedziemy. A! Mogę z nim iść, ewentualnie się najeść.
Bravo. Want to go grab some food?
Dawno nigdzie nie byłem z Romanem.
This is a good thing for family to do. Collect me next hour.
Wait for me then, cousin.
Jestem ciekaw, ile już gramy. 3 godziny. 4. Za 4 minuty będzie leciała czwarta godzina, jak gramy w GTA. Czemu tak mało partów? Chyba przez to, że jest 1 godziny i nie są filmiki po 10, tylko po 15, po 30. Bo tak to by było już chyba 3 godziny po 10, to było by 30 parę partów. A jest 15, 16 teraz będzie. Mamy już 15 minut, czyli jeden taki właśnie będzie odcinek.
Znaczy nie będę dużo nagrywał, powiem wam szczerze, bo później po prostu i tak czy tak będę musiał zmienić osprzęt. Na przykład jak, żeby nagrać takiego wieśka drugiego czy coś, to już taki komp po prostu potem mi nie da rady z frapsem. Po prostu będzie klatkowało jak... Będzie rekord, jak będę miał 10 klatek z frapsem. I to po prostu będzie ideolo, albo taki... No, powiem wam szczerze, że w Fable'a ostatnio zacząłem grać i nawet dobry.
Cousin, you know these things scare me. No matter, we go.
Bardzo, bardzo mnie poruszyły wybory moralne, jakie
Niko B in the house! Man, sometimes I cannot believe you are here with me.
można tutaj dokonać. Powiedziałem sobie to do burgera.
It's hardly been a lot of fun since I turned up, cousin.
No bo, znaczy się we Fable. Bo no, myślałem, że to będzie
Correct. It has been a fucking nightmare, but that's not the point.
No?
taka gra typu Gothic, że łazimy z punktu do punktu i po prostu nie mamy...
No, the point is, fuck it. The Bellic cousins are here in a land of opportunity, and we are making...
Wow, no tak.
My bad.
Fail numer 2. Wjechałem na latarnię.
And we are making trouble for any fools who get in our way.
Zaczął padać deszcz, więc klatkowanie.
If you say so.
I do say so, man. I do. I just did. It's good to have you here.
Ale dobra.
Whatever shit we get into, man, it's good.
Thanks.
Więc fajna bardzo jest ta gra.
Don't you miss home? You've been there a long time. You never get homesick?
Sure, I miss things about home, but I think things are ruined now.
To znaczy może trochę ma nudne misje poboczne, ale ogółem no fabuła, żeby zdobyć władzę. O. No nie, no i widzicie. Ach. Wiedziałem, wykrakałem sobie. No dobra, już nie będę się z nim umawiał.